Minęło sporo czasu od ostatniego odcinka i czas na... Yy, trzecią, tak, trzecią część, moi drodzy, memów, czyli tytuł będzie reakcja na memy, kropka, kropka, kropka. Jestem naprawdę <laughs> bardzo ciekaw, jak to będzie wyglądać na przykład za rok, jak tych odcinków będzie wciul. Ale zanim zobaczę, co wy tutaj potworzyliście, to rozpakujemy sobie, moi drodzy, kolejnego boksika od AnimeBox. W opisie oczywiście macie linkacza do AnimeBox. Okej, przywitał mnie taki w sumie mini plakacik z Kobayashi, tak się chyba to anime nazywało. E, ja sobie to schowam tutaj. Wszystkie te plakaty trzymam w tym jednym miejscu. Muszę naprawdę je wszystkie porozwieszać. Jak zapakowany. <laughs> Okej, to jest e, maseczka, moi drodzy, z Ahegao. Sympatyczne, ale <laughs> zaparwałem mi okulary. Raczej z tym nie wyjdę. Ta maseczka będzie idealnie pasować dla pana misia. <laughs> Ahegao Akatsuki, pan misio. Tutaj domyślam się, że będzie jakaś koszuleczka. Dokładnie, koszuleczka Ahegao, czyli już druga. Ej, ale ta ma dużo lepszą jakość. O wiele lepszą jakość ta koszuleczka ma niż ta, którą obecnie posiadam. Jeśli chodzi o jakość koszulek, to będę ich chwalił, bo naprawdę mi się e, podobają. Zwłaszcza, że mam teraz e, porównanie. Nalepka, czy jak to tam się mówi. Senpai. <laughs> Może też na misia teraz mu na czoło przylepię. Dzień dobry, Edwardzie Elriku z Full Metal Alchemist. Jeśli ktoś nie oglądał, bardzo serdecznie polecam. Staniesz sobie tutaj dzisiaj bohaterkę, możliwe, że to jest Kobayashi, biorąc pod uwagę tematykę boksa. O, mam dla was zadanie. Napiszecie teraz w komentarzu, z jakiego jest to anime. Czy, czy to jest właśnie z Kobayashi. Przypominam, w opisie tego filmu macie linka do AnimeBox. Tymczasem przechodzimy do odcineczka. Co do ciula? Pan piesek, brat pana misia. Ej, ja chyba wiem, z jakiej to jest bajki. Mam wrażenie po grafice i po wyglądzie, że to jest kurde z tego, z Franklina, tego, tego, tego takiego żółwia, nie? Ale mogę się mylić. Z jakiej to jest bajki? Co tu robi pan pieseł misio? Do ciula! Patrz, patrz, jesteś tu! Tylko jak chodziłeś jeszcze na czterech łapach. Pamiętacie to gościa? W sensie tego gościa? No. Misio. To tutaj patrzcie, jak od razu się wziął do roboty. Nie. Dobra. O, w dupę! Ja nie wiem, co ja wtedy powiedziałem. Ja się przestraszyłem i zestresowałem się, że to gówno na mnie idzie. To jest akurat zajebiste. I jeszcze na końcu to kurwa. To było jedyne, co dało się zrozumieć z tego. Gdy ktoś wstawi mema z Doki Doki w dwa tysiące dwudziestym, ludzie na Discordzie, ten jeden człek.
Znaki zapytania, delayed that. Czy ktoś może mi wyjaśnić sens, logikę tego mema? Proszę. Urhara, kiedy pierwszy raz zobaczył Alberta. Straszne to jest, brzydkie i złe! <laughs> Nigdy nie było tak, że nie zrobiłem live'a, którego zapowiedziałem. No, powiedziałem tak. Live'ik jednak jutro. E... <laughs> e... Miałem doskonały powód, aczkolwiek teraz nie pamiętam, jaki to był. Ale na pewno był bardzo ważny. Albert z Konohagakure. Pika... <laughs> Donate z emotkami, zwykły donate. Widzowie, oczywiście donate z emotkami. Przetestowaliście na live'ach już chyba wszystkie możliwe emotki. Naprawdę, już chyba wszystko słyszałem.
Zapakowany prezent, probówka, wózek sklepowy, zapakowany prezent, tuba z konfetti, woda pitna.
Co do ciula? Kiedy Urhara przyjechał psa w G T A, a że nie ma dźwięku, tak? Spokojnie, ja to naprawię, okej? Ja tu podłożę w tym momencie dźwięk. Niech będzie. I widzowie są bardzo źli, czekajcie. Odsłuchajmy teraz. Z najnowszych wiadomości, sławny youtuber Urhara porwał i więzi w lochach pandę, żeby później ją zostawić na pastwę losu. Jak się ta panda nazywała? Dałem jej jakieś imię? Ale to prawda, zamknąłem ją. Ona dalej jest tam zamknięta, już od miesiąca. Urhara, memy o Doki Doki. Wyjebany do kosza, memy o Albercie. Mam nadzieję, że tutaj nie polecą hejty i nie będziecie krzyczeć, ale najbardziej lubiłem właśnie tego aktora, jeśli chodzi o Spidermana. Ale to też może ze względu na nostalgię, bo jak byłem malutki, to pamiętam, e, oglądałem pierwszą, drugą, trzecią chyba, w-, na trzeciej części chyba nawet w kinie byłem. Na dwójce chyba też, już nie pamiętam, ale pamiętam, że jak byłem mały, to wiele razy obejrzałem ten film. Nikogo to nie obchodzi, ja wiem. Przeliczyłam pewien aspekt, co, co zrobiłaś? Między Rojo a Urharą. Skoro Rojo nagrał gameplay South Parka, to dlaczego Urhara by nie zrobił? What? O nie, Urhara nie wylosował kolesonów. Uroczo wygląda pan misio z takimi brewkami. To znaczy, że zaraz rzuci mną na podłogę. Otóż nie tym razem, Urhara. Przyszedł w końcu czas na upgrade i umięśniony pan misio. Urhara śpiewa damy, damy na... Co? To jest moje zdjęcie z Instagrama. Co ty tutaj zrobiłeś bądź zrobiłaś? Czekaj, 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 czekaj. To, je, to jest straszne. Nie, nie wiem, co to jest za aplikacja, jak to zrobiłaś, ale jest to straszne. Nie wiem, czy tylko ja się tego boję? Five Nights at Albert i ta smutna minka Alberta. Em, bardzo bym chciał zagrać sobie w taką giereczkę. Ja swoją drogą jakiś czas temu szukałem F NAFa w uniwersum jakby Doki Doki, jakieś takie fanowskie, bo przecież mieliśmy Helltakera i mieliśmy Club Takera, więc wydawało mi się, że jakiś Doki Doki F NAF mógłbym znaleźć. Godzinę szukałem i ciul, nic nie znalazłem. Y, Była jedna giereczka, ale to okazał się troll. Jak pobrałem, to była to zupełnie inna giereczka.
Smuteczek. Memy o tym, ile jest memów o Albercie, <laughs> memy o Albercie. W sumie w tym momencie to się zgadza. Memik, Urcharowa masakra. Nie, ej, rip pies, ale to było widać, że przez przypadek, nie? Po prostu wjechałem tędy, a nie, ucięłaś, ucięłaś, to wyjęte z kontekstu, wyjęte z kontekstu totalnie, bo ja tutaj jechałem, e, a, a tutaj e, nie zauważyłem, nie? Widzowie, memy o Albercie Urhara, no już tyle tych memów o Albercie powstało i dalej powstaje. Raczej go na każdy sposób. Już czuję, że będę mieć za to bana. Co? Zabawa alert. Znajdź różnicę. <laughs> Nie no, dlaczego mam ci dać bana? Odpalcie sobie jakiś mój filmik, zatrzymajcie w dowolnym momencie i naprawdę wychodzą bardzo dziwne rzeczy. Nawet teraz, jak pewnie zatrzymacie w jakimś dowolnym momencie, to wyjdzie coś dziwnego. Róbcie z tego memy. Urhara kiedy myślał, że przejechał psa, a to tylko motor. No bo wy się rzucacie od razu, ja sobie spokojnie zawsze jeździłem, coś mi wpadało pod ten samochód i krzyk był. Szczęśliwa rodzina, Trevor Senpai, Albert i ja. <laughs> Jaki ten ocet jest piękny. Ocet ja? Co? Nie rozumiem. Ja też nie rozumiem. O co do ciula chodzi? I tutaj te reakcje cringe. Ej, jak ładnie tutaj zrobiliście. Po trzydzieści reakcji na każdym. Jaka szkoda by było, jakbym wam to popsuł. Sorry za małe. No kuźwa, że za małe. Ja nie wiem, co ty tu napisałeś. A bez okularów to wszystko, to nic nie widzę. Teraz przynajmniej wiem, że jest tutaj napis Albert. Dobra. W dupę. Okej, to ma przedstawiać pieseła, który ucieka. Dobra. I co dalej?
Why are you running? Why are you running?
Jak dobrze jeździć, Urhara? Okej, że, że ja wyszukuję, tak? Jak szybko <laughs> schować zwłoki? Zostawić psa w spokoju? Rozjechać psa. Urhara. To takie realne. Wiem. Nieprawda! Przecież to jest przypadkiem. Czy ktoś tutaj się odniósł do tego, że to przypadkowo? Nie, nikt nawet nie napisał. Ej, no bez jaj, nikt nawet nie napisał, że to przez przypadek, bo, bo ja nie robię tego chcąc. Naprawdę. Połowa Discorda, kiedy doki doki, tymczasem Urhara. Mój syn jest demonem. No bo czekamy, czekamy cały czas, moi drodzy, na Blue Skies. Jeśli ktoś chce pomóc w tłumaczeniu, to oczywiście możecie się zgłaszać na Discordzie, kanał zgłoszenia spolszczeń i wtedy przyspieszymy cały ten proces, bo modziak jest długi, moi drodzy. Ej, bo wcześniej o tym nie wspomniałem, ale jak już teraz tak oglądasz sobie ten odcineczek, to nie zapomnij zostawić tego super kciuka w górę. W F z Urharą. Teraz się śmiejecie, tak? Jak opowiadałem na live'ach moje lekcje W F-u, jak się potykałem o piłkę i padałem. To To teraz się śmiejecie. Cofnąć się do początku live? No, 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 no. Wkurzać się i pisać, że clickbait, bo nie ma FNAFa. Zaczynam od FNAFa, później lecimy z różnymi giereczkami. Ja za leniwy jestem na zmianę tytułu. Aczkolwiek czasami zmieniam. Raz na te dwadzieścia live'ów. Oto będzie trup Urhary, naszego ulubionego youtubera. Gdy będzie musiało przejść Ultimate Custom Night pięćdziesiąt na dwadzieścia. Nie, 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 nie. Ja domyślam się, że to będzie coś hardego, ultra hardego. Więc no, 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 no. Ja, ja się dobrze bawię w tym FNAFiku, robię co mogę, czasami się wkurzam, robię Alt F cztery, ale, ale... Domyślam się, że nie będę robić takich wielkich hardów. Tymczasem, moi drodzy, to by było tyle na dzisiaj. Jeśli dzisiejszy odcinek wam się spodobał, to nie zapomnijcie zostawić tego super kciuka w górę i widzimy się za jakiś czas na kolejnym odcineczku.